Że
Trzy.
trzy aż.
Trzy.
Raz. I tutaj podaj na moją dłoń sprawiedliwą.
Sprawiedliwość to jest. To się nazywa pozytywne myślenie. Mhm.
Tak, patrz, jak trzy ciachnąłem i losuję po kolei.
Trzy. Dobra, i teraz tak. Po kolei. Ja tłumaczę, o co chodzi. Dlaczego trzy? My będziemy upublicznili.
Cztery, dwa, pięć.
Tak. To bierzemy tu.
Ale poczekaj, ten jako pierwszy. Bo to kolejność też jest ważna.
Dobra, a okej, to daj wujkowi Andrzejowi.
A wujek Andrzej da cioci Ani. To jest jeden. Dobrze?
To jest żona Andrzeja.
<laughs> No i co? A gdzie te brawa, no?
Bo ktoś tam pytał już.
<laughs> I ten. E, my losujemy trzy.
Doszło do oszustwa.
Jakiego?
Musisz wylosować jeden, który się tu nie zgadza, bo
A to ja nie mogę, bo ja jestem z układu. Ty kogoś wywal.
Miłosz, wywal kogoś.
No, jak to było?
Dobra, tego. Ty.
Nomi- nominuj kogoś.
Nominuj kogoś.
Został <laughs> nominowany no name.
Wszystkich to bawi, to jest.
<laughs> Patrz, jakie to trudne słowo.
Nominuj kogoś.
No name został nominowany.
Dobrze, teraz tak. Otwieramy.
Ale jestem świetny.
Jeden, tak.
Tak.
Tak jest.
Jeden, cztery, pięć.
Dobrze, jeden, cztery, pięć.
jeden cztery pięć. To ty trzymaj ten jeden cztery pięć, a ty będziesz ty trzymał ostatni.
Dobra.
Bo to jest jako drugi. Będziemy upubliczniać trzy numery. Pierwsza pozycja ma dwa tygodnie na to, żeby się zgłosić do nas.
A, a kto wie?
Najpierw może być zdjęcie jego ska-
A kto wie, jaki ma numer?
Ona,
Ale kto?
ta osoba, ma kartę, kupiła, numerowaną.
Jak ona to wie? A.
Słyszałeś coś o uważnym słuchaniu prelegenta?
Muszę sprawdzić kartę, którą kupiłem.
No, to, mhm. Krótko mówiąc, dwa tygodnie pierwsza osoba, nie zgłasza się, trudno. Druga osoba, nie zgłasza się, trudno. Trzecia osoba, nie zgłasza się. Jeśli wygra, każda z nich, wszystkim gratulujemy, to będzie uwiecznione na naszych portalach. Jeśli nie, zgodnie z regulaminem e, zamieszczonym na legalu, bo mamy oczywiście wszelkie e, potrzebne e, zgłoszenia do organizowania licytacji. E, dalej już jakby zarząd stowarzyszenia decyduje, co z tą gitarą się dalej dzieje. Czy ona będzie dalej podlegała losowaniu, czy na przykład może zostać zlicytowana. To jest takie, taka ważna rzecz. I mamy ten ostatni numer.
No to ja już... A, chyba nie przeczytałem.
No właśnie.
Dwa, osiem, siedem.
dwa osiem siedem, czyli pierwszy numer Ania ma, to jest numer
Co za emocje.
cztery dwa pięć. cztery dwa pięć. Państwo widzą, że to jest cztery dwa pięć? Żeby nie było, tak?
Państwo są świadkami, bo ta gitara to naprawdę poważna sprawa jest.
Aha, dlaczego poważna? Dostaliśmy od Scorpionsów najpierw dwie gitary. Pierwsza była ich autentyczna, z ich podpisami, z magazynu wyciągnięta, potem e, podpisy na gitarach, które e, zostały nam dostarczone. Pierwsza poszła za sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych chyba na licytacji, e, druga chyba za sześćdziesiąt sześć, ale ponieważ e, ludzie, e, którzy kupowali, to byli harley'owcy, jednocześnie właściciele firm budowlanych, dla Domu Muzyki przekazali kupę materiałów.
Widzisz, czyli jak chcesz grać na gitarze, musisz założyć firmę budowlaną.
Także to się grubo zrobiło naprawdę ponad trzysta tysięcy.
No tutaj jakby przygotowuję do życia.
Nie graj na gitarze. Tak, załóż firmę. Czyli tak, cztery dwa pięć jako numer jeden.
Potem był jeden cztery pięć i potem dwa osiem siedem.
jeden cztery pięć. Tak jest. Poczekaj, jeden cztery pięć, żeby nie było.
Tu, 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 tu jest jeden.
Bo co? To jest jeden cztery pięć. Skąd to wziąłeś? Dobra.
No z urny.
Dobra.
Jak wszystkich innych ludzi.
To jest ten, dobra. Taki jeden cztery pięć. Widzą Państwo? Widzą? Nie ma ściemy. I
I dwa osiem siedem.
dwa osiem siedem bierzemy na słowo Łukaszowi, tak, Łukaszowi Dropary.
Ja mam pamięć, no widzisz.
No i teraz serdecznie dziękujemy za tę część tutaj.
Jak dostałem piątkę z matematyki, to mama kupiła mi gitarę, wiesz? Tak.